Kolorowe światełka migotały ciepło nad ogrodem, a śmiech rozchodził się i cichł jak fale. Kuzyni i sąsiedzi nakładali sobie jedzenie z bufetu, a w powietrzu unosił się zapach bigosu i pierogów. Tydzień temu planowałam to spotkanie, zdeterminowana, by nasze pierwsze przyjęcie w domu pokazało, jak daleko zaszliśmy z Pawłem po latach wynajmowania. Chciałam czuć się zakorzeniona, poczuć, że to miejsce naprawdę należy do mnie. Katarzyna spóźniła się, jej obcasy uderzały o terakotę, a na jej twarzy malował się wymuszony uśmiech. Przywitałam ją uprzejmie, chociaż jej oczy prześliznęły się po mnie, jakbym była tylko gościem w swoim własnym domu. Andrzej podążał za nią ze skulonymi ramionami, ledwie skinął mi głową, zanim zniknął w tłumie. Starałam się zignorować węzeł, który zaciskał mi się w piersi. W połowie wieczoru Katarzyna chwyciła mikrofon przygotowany do karaoke. Myślałam, że wzniesie toast. Rozmowy ucichły. Kieliszki brzęczały cicho, gdy wszyscy odwrócili się w jej stronę. Odchrząknęła i z drwiącym uśmiechem powiedziała. Rozmawiałam już z prawnikiem. Od tej chwili to ja jestem prawdziwą właścicielką tego domu. Jej słowa przecięły powietrze jak nóż. Potem wskazała bezpośrednio na mnie. Ona nie jest już tu mile widziana. Po pokoju przeszedł szmer zaskoczenia. Talerze zastygły w powietrzu, a spojrzenia skierowały się na mnie. Mój syn opuścił wzrok na podłogę, zamurowany. Paweł stał na skraju pokoju. Trzymał w ręku kieliszek z winem, kręcąc nim, jakby nic się nie działo. Ani razu na mnie nie spojrzał. Czułam, jak Klara wsuwa swoją dłoń w moją pod stołem, mocną i pewną. Moje serce biło mocno, ale moje ciało odmówiło Katarzynie upadku, na który czekała. Zacisnęłam usta, wzięłam głęboki oddech i policzyłam w myślach. 3, 2, 1. Kiedy podniosłam brodę, w pokoju zapadła cisza. Wszystkie twarze patrzyły na mnie, czekając. Wiedziałam, że życie, które zbudowałam, dom, o który walczyłam, był na krawędzi czegoś znacznie bardziej niebezpiecznego niż plotki. A wszystko zaczęło się 6 miesięcy temu, kiedy Paweł i ja podpisywaliśmy papiery na ten dom. 6 miesięcy temu stałam w progu tego domu, a słońce nad Jurą Krakowsko-Częstochowską ogrzewało terakotowe ściany. Paweł trzymał klucze, obracając je powoli, jakby nie wierzył, że są nasze. Po latach wynajmowania małych mieszkań i ciągłych przeprowadzek, za każdym razem, gdy kończyła się umowa, to było pierwsze miejsce, które mogliśmy nazwać naszym. Łzy napłynęły mi do oczu, gdy przekraczałam próg.
Pokoje były skromne, ale pełne światła, z dużymi oknami, z których widać było oddalone lasy. Wyobrażałam sobie śmiech odbijający się od tych ścian, wnuki biegające po korytarzu, Pawła czytającego gazetę w jadalni, podczas gdy ja dbałam o swoje zioła w ogrodzie. To nie była rezydencja, ale była nasza. Tego popołudnia przyszedł Andrzej z bukietem kwiatów. Jego uśmiech był szczery, kiedy mnie obejmował. Mamo, udało ci się? Zapytał głosem pełnym dumy. Przez chwilę moje serce rosło. Ale wtedy w drzwiach pojawiła się Katarzyna z założonymi rękami. Jej oczy skanowały dom, jakby była krytykiem sztuki. Starsi ludzie powinni dwa razy pomyśleć, zanim wezmą kredyt hipoteczny, powiedziała bez ogródek. A co jeśli coś się stanie? Jej słowa zwisały w ciszy. Zaśmiałam się, by rozładować napięcie, ale ten komentarz został ze mną długo po tym, jak ona i Andrzej odeszli. Paweł mruknął, że po prostu żartuje, ale ja czułam w jej tonie coś chłodniejszego, jakby już kwestionowała, czy zasługuje na to miejsce. Otrząsnęłam się z niepokoju i skupiłam się na budowaniu naszego nowego życia. Ale słowa Katarzyny pozostały jak cień, czekając na swoją chwilę, by się rozrosnąć. Ta chwila nadeszła wcześniej, niż się spodziewałam. Zaczęła pojawiać się bez zaproszenia, a ja powtarzałam sobie, że nie powinnam przesadzać. Pewnego sobotniego poranka wróciłam z targu z torbami, które wrzynały mi się w ręce, i zastałam Katarzynę w salonie. Przesuwała zasłony, które tak starannie wybrałam, marszcząc brwi. Te sprawiają, że dom wygląda staro. Potrzebujecie czegoś lżejszego, może lnianego, czegoś bardziej świeżego, powiedziała swobodnym tonem, jakby mówiła o swoim własnym domu. Odłożyłam torby na blat, a serce biło mi szybciej niż zwykle. Katarzyno, co ty tutaj robisz? Odwróciła głowę, ledwo na mnie patrząc. Paweł dał mi klucze. Pomyślał, że dobrze będzie, jeśli będę mogła wpadać i sprawdzać, wiesz, na wszelki wypadek. Jej słowa uderzyły mocno, były cięższe niż baniak mleka, który prawie upuściłam. Czekałam, aż to wytłumaczy, ale tylko wzruszyła ramionami i ruszyła w stronę kuchni, jakby miała pełne prawo tam być. Tego wieczoru, gdy Paweł wrócił ze spaceru, zapytałam go wprost. Dlaczego Katarzyna ma klucze do naszego domu? Wyglądał na zaskoczonego, a potem zmęczonego, jakbym robiła mu wyrzuty. To tylko na wszelki wypadek. Klaudia mieszka blisko, a my nie jesteśmy już tacy młodzi, prawda? Nie zaszkodzi, żeby ktoś mógł mieć na nas oko. Ścisnęło mi się gardło. Ale nie skonsultowałeś tego ze mną? Westchnął, rozluźniając kołnierzyk koszuli. To rodzina. Nie rób burzy w szklance wody.
Chciałam się kłócić, ale mur między nami już się podniósł. Tej nocy nie spałam, patrząc w sufit, z głosem Katarzyny odbijającym się w mojej głowie. Przekroczyła granicę, a Paweł otworzył jej drzwi. Dosłownie. To był pierwszy raz, kiedy poczułam, że granice mojego schronienia zaczynają się rozpływać, jakby same ściany nie należały już do mnie. A to był dopiero początek, ponieważ wkrótce Katarzyna zaczęła mówić, jakby to ona miała zarządzać naszą hipoteką. To był wtorkowy poranek, gdy Katarzyna zadzwoniła do mnie bez uprzedzenia. Jej ton był suchy, niemal biznesowy. Powinnaś rozważyć refinansowanie, zanim stopy procentowe znowu się zmienią, powiedziała. Mogłoby to obniżyć wasze miesięczne raty. Zamarłam z telefonem przy uchu. Nigdy nie rozmawiałam z nią o szczegółach naszego kredytu. Skąd wiesz, jakie mamy oprocentowanie? Zapytałam głosem ostrzejszym niż zamierzałam. Och, Paweł o tym wspomniał, odpowiedziała szybko, aż za szybko. Chcę tylko pomóc. Rozmowa się skończyła, ale niepokój pozostał. Tego wieczoru, gdy Paweł był pod prysznicem, usiadłam przy jego biurku i otworzyłam jego skrzynkę mailową. Ręce mi drżały, czułam się winna, ale instynkt podpowiadał mi, że prawda jest tam. Nie trwało długo, zanim ją znalazłam. Przesłał cały pakiet hipoteczny do Katarzyny. Każdą stronę, każdy podpis, każdą złotówkę moich oszczędności zainwestowanych w ten dom. Kiedy wyszedł, zapytałam go, dlaczego. Jego twarz poczerwieniała. Ona tylko próbuje pomóc, zna ludzi w nieruchomościach. Myślałem, że pomoże nam lepiej zarządzać sprawami. Zarządzać, powtórzyłam, ledwie rozpoznając swój własny głos. Paweł, to jest mój dom. Moje pieniądze zbudowały to miejsce. Dlaczego ona musi o tym wiedzieć? Nie odpowiedział, tylko usiadł, pocierając skronie, jakbym to ja była problemem. Następnego ranka spotkałam się z Klarą w kawiarni w centrum miasta. Opowiedziałam jej o wszystkim. O wizytach Katarzyny, o kluczach, o telefonie, o mailach. Oczy Klary pociemniały. Moniko, to nie jest normalne. Ona się tu rozstawia. Musisz zacząć wszystko zapisywać. Wiadomości, notatki, cokolwiek, co mówi. Jej słowa osiadły we mnie jak metal. Tej nocy otworzyłam nowy folder na komputerze i zaczęłam. Zapisałam ostatnią wiadomość od Katarzyny. Salon lepiej wyglądałby pomalowany na kremowy. Znam wykonawcę. Zrobiłam zrzuty ekranu maili Pawła z dokumentami hipotecznymi. Zapisałam w notatniku. Katarzyna w kuchni przegląda rachunki. Powiedziała, że wszystko planuje z wyprzedzeniem. Każdy wpis był jak kamień w fundamencie, dowód na to, co podpowiadał mi instynkt. A jednak czułam, że ledwo zarysowałam powierzchnię, bo wkrótce Katarzyna publicznie ogłosi swoje intencje.
Pierwszego ciepłego wiosennego weekendu zorganizowaliśmy grilla w ogrodzie. Zapach grillowanej kiełbasy i karkówki unosił się w powietrzu. Śmiech przeplatał się z brzękiem kieliszków. Przez kilka godzin pozwalałam sobie wierzyć, że dom był tym, o czym zawsze marzyłam, miejscem, w którym rodzina się spotyka i czuje się jak w domu. Wtedy odezwała się Katarzyna. Stała blisko grilla, jej głos był na tyle głośny, by wszyscy go usłyszeli. Cóż, oczywiście, pomogłam z wkładem własnym, powiedziała, odrzucając włosy, jakby wszyscy o tym wiedzieli. Andrzej i ja chcieliśmy się upewnić, że mama i tata nie wpakują się w kłopoty. Szmer wokół nas ucichł, a ja poczułam na sobie tuzin spojrzeń. Policzki mnie paliły. Otworzyłam usta, żeby ją poprawić, ale powstrzymałam się, widząc, jak Paweł opuszcza wzrok ze skulonymi ramionami. Nic nie powiedział. Nie stanął w mojej obronie. Pozwolił jej słowom unosić się w powietrzu, jakby mogły być prawdziwe. Wymusiłam uśmiech i zajęłam się talerzami, ale w środku coś pękło. Później, gdy goście zaczęli odchodzić, weszłam do kuchni i zastałam Katarzynę wyciągającą koperty z blatu. Rachunki za prąd, wyciągi z konta, moje starannie uporządkowane papiery. Co ty robisz? Zapytałam ostrym głosem. Nie drgnęła. Podeszła bliżej, jej perfumy były duszące i szepnęła. Ten dom prędzej czy później będzie mój. Moje serce podskoczyło, gniew mieszał się z niedowierzaniem. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, w drzwiach pojawił się Paweł. Zobaczył papiery w jej ręku, zobaczył moją twarz, a mimo to nic nie powiedział. Tylko odwrócił głowę, jakby ciężar tej sceny był dla niego zbyt duży. Tej nocy, leżąc obok niego, zdałam sobie sprawę, że jego milczenie nie było już tylko słabością. Było ciężarem, który mnie miażdżył, sprawiając, że wątpiłam, po której stronie tak naprawdę stoi. Następnym razem, gdy Katarzyna przyszła, nawet nie zapukała, jakby mój dom był już jej, by go sobie rościć. Przyjęcie inauguracyjne domu zaczęło się tak, jak sobie wyobrażałam. Lampki wisiały w ogrodzie, a muzyka delikatnie unosiła się przez otwarte okna. Sąsiedzi i kuzyni mieszali się z kieliszkami wina. Przez chwilę dom wydawał się żywy, wypełniony ciepłem, o którym marzyłam. Wtedy Katarzyna chwyciła mikrofon. Myślałam, że zaproponuje toast. Stała wyprostowana, z ostrym uśmiechem i uderzała w mikrofon, aż rozmowy ucichły. Rozmawiałam już z prawnikiem, ogłosiła. Jej głos przecinał powietrze z klarownością. Od tej chwili to ja jestem prawdziwą właścicielką tego domu. Po pokoju przeszedł szmer zaskoczenia. Podniosła rękę, wskazując bezpośrednio na mnie. Ona nie jest już tu mile widziana.
Słowa uderzyły jak policzek. Rozmowy ucichły. Talerze zamarły w połowie drogi. Moi kuzyni patrzyli osłupiali. Sąsiedzi szeptali, a Andrzej przestępował z nogi na nogę, blady. Spojrzał na swoją żonę, potem na mnie, ale nic nie powiedział. Po drugiej stronie pokoju Paweł wciąż trzymał w ręku kieliszek wina, kręcąc nim, jakby cała scena była tylko przejściową plotką. Ani razu nie spojrzał na mnie. Cisza stała się ciężka, ściskając mi pierś. Czułam, jak dłoń Klary ściska moją pod stołem, mocno i pewnie. Oddychaj, szepnęła. Zmusiłam się do wdechu, do uspokojenia drżenia, które groziło, że mnie opanuje. Moje serce szalało, ale podniosłam podbródek. Czekałam na ten moment. Przez tygodnie czułam, że nadchodzi. Każde wtargnięcie, każde kłamstwo, każdy szept. Moja torebka leżała obok mnie, a w środku teczka, którą zaczęłam kompletować. Wiadomości, maile, notatki, które opowiadały prawdziwą historię. Oczy tłumu były na mnie, niektóre z litością, inne w oczekiwaniu na spektakl. Katarzyna uśmiechała się, pewna, że się załamie. Zamiast tego powoli wstałam, wygładzając sukienkę. Moja ręka muskała krawędź teczki. Nie dam jej satysfakcji, by zobaczyła, jak upadam. Czy pozwolę jej kłamstwom mnie zdefiniować? Czy pozwolę, by prawda mówiła głośniej? Noc po przyjęciu dom wydawał się zimniejszy niż kiedykolwiek. Paweł poruszał się po pokojach w milczeniu, unikając mnie, jakby cisza mogła wymazać to, co się stało. Ale miałam dość milczenia. Posadziłam go przy kuchennym stole i zadałam pytanie, które paliło mnie od tygodni. Dlaczego dałeś te papiery Katarzynie? Pocierał czoło, unikając mojego spojrzenia. Powiedziała, że może pomóc. Zna ludzi, którzy mogli ułatwić refinansowanie. Nie sądziłem, że to będzie aż taki problem. Problem? Mój głos się załamał, ale go ustabilizowałam. Dałeś jej klucze do moich oszczędności, do mojego bezpieczeństwa, do wszystkiego, co zbudowałam. Dlaczego? Przełknął głośno. Ona nalegała. Powiedziała, że może uporządkować sprawy, jeśli pozwolę jej zarządzać dokumentami. Byłem zmęczony, Moniko. Pozwoliłem jej. Dyktant w mojej kieszeni nagrał każde słowo. Później zadzwoniłam do Katarzyny. Zachowałam spokój, uważając, by mój gniew się nie ujawnił. Katarzyno, dlaczego tak bardzo angażujesz się w naszą hipotekę? Wygląda na to, że chcesz przejąć kontrolę. Jej śmiech po drugiej stronie linii zabrzmiał chłodno. Ponieważ nie dasz sobie z tym rady, Moniko. Ten dom prędzej czy później będzie mój. Po co czekać? Po prostu się spieszę. Rozłączyłam się z drżącą ręką, ale z poczuciem triumfu. Miałam to, czego potrzebowałam.
Klara i ja spotkałyśmy się następnego ranka w jej jadalni. Rozłożyłyśmy papiery, telefony i laptopa, nasza kawa stygła, gdy pracowałyśmy. Pokazałam jej maile, które Paweł wysłał, zrzuty ekranu wiadomości od Katarzyny, sfałszowany wniosek o przeniesienie tytułu własności, a teraz nagrania. Klara wszystko otagowała, tworząc foldery, które zamieniły mój strach w coś solidnego. Do wieczora chaos zdrady zamienił się w porządek na papierze. Elementy pasowały do siebie zbyt wyraźnie, by je zignorować. Czy ich własna arogancja mogła stać się bronią, która ich zniszczy? Sąd pachniał lakierem i starym papierem, takim miejscem, gdzie o życiu decydują uporządkowane stosy dowodów. Usiadłam przy stole powódki obok Agnieszki Rzeckiej, mojej prawniczki, ze zaciśniętymi rękami na kolanach. Po drugiej stronie korytarza stała Katarzyna, wyprostowana w nienagannej marynarce, z podniesionym podbródkiem, wyzywająca. Paweł stał obok niej, skulony, z twarzą naznaczoną wstydem, z oczami wbitymi w podłogę, tak jak na przyjęciu. Agnieszka wstała pierwsza. Jej głos był pewny i opanowany. Zaczęła od nagrań. Paweł przyznał, że Katarzyna naciskała na niego, by dał jej papiery hipoteczne, a potem słowa Katarzyny przez telefon, przechwalającej się, że dom będzie jej. W sądzie zapadła cisza, z wyjątkiem tych głosów nagranych na moim telefonie, przecinających każde kłamstwo, które powiedzieli. Następnie pojawił się sfałszowany wniosek o przeniesienie tytułu własności, z moją nieudolnie skopiowaną sygnaturą na dole. Agnieszka wskazała na niezgodności, daty, które się nie zgadzały, zmyśloną historię finansową, by wyglądało na to, że Katarzyna wniosła wkład własny. Sędzina pochyliła się do przodu, jej wyraz twarzy stwardniał, gdy badała dokument. Kiedy nadeszła kolej na Katarzynę, jej pewność siebie zaczęła się chwiać. Bełkotała wymówki, nalegając, że chciała tylko chronić inwestycję rodzinną. Ale za każdym razem, gdy mówiła, Agnieszka kontrowała kolejnym dowodem, mailami, wiadomościami, notatkami, aż słowa Katarzyny poplątały się. Paweł milczał, odmawiając spojrzenia na mnie. Kiedy sędzina naciskała na niego, mruknął, że popełnił błędy, ale nie zaproponował obrony. Jego milczenie tylko potwierdziło prawdę. Po godzinach, które wydawały się latami, sędzina wydała wyrok. Dom był mój i tylko mój. Katarzyna nie miała żadnych praw, a jej działania otworzyły drogę do dochodzenia karnego w sprawie próby oszustwa.
Paweł, za udostępnienie poufnych dokumentów i naruszenie mojej prywatności, został zobowiązany do zapłaty odszkodowania. Młotek uderzył sucho, jak zamykające się drzwi. Ulga przelewała się przeze mnie, ciężka i słodko-gorzka. Spojrzałam na Klarę w galerii, jej oczy błyszczały z cichej dumy. Kiedy sprawiedliwość nadchodzi, czy naprawia więzy rodzinne, czy przecina je raz na zawsze. Dokumenty rozwodowe zostały podpisane tydzień po wyroku. Wyszłam z sądu z dekretem rozwodowym w jednej ręce i kluczami do domu w drugiej. Paweł nie walczył. Wyprowadził się do Andrzeja i Katarzyny. Jego milczenie wobec mnie było bardziej wymowne niż jakiekolwiek pożegnanie. Po raz pierwszy od dziesięcioleci poczułam się wolna. Reputacja Katarzyny załamała się szybko. Śledztwo w sprawie sfałszowanych dokumentów rozeszło się po okolicy, a ci sami krewni, którzy kiedyś przyzwalali na jej arogancję, teraz całkowicie jej unikali. Zawsze była dumna ze swojego wizerunku, a teraz każde spojrzenie niosło ze sobą osąd. Nie cieszyłam się z jej upadku, ale też go nie opłakiwałam. Dom, wcześniej naładowany napięciem, zaczął ponownie oddychać. Otworzyłam okna na świeże powietrze, przestawiłam meble według własnego gustu i pozwoliłam, by cisza stała się rodzajem muzyki. Klara była tam prawie codziennie, jej śmiech wypełniał kuchnię, gdy malowałyśmy ściany i sadziłyśmy zioła. Do lata przedni ogródek zakwitł lawendą. Klęczałam na ziemi z brudnymi rękami, słońce grzało mi plecy i czułam, że coś we mnie się osadza. Ten dom nie był tylko cegłą i drewnem. Był dowodem na to, że moje lata pracy, moje poświęcenia i moja wytrzymałość były coś warte. To było dziedzictwo, które zbudowałam dla siebie, a nie takie, które mi dano lub skradziono. Klara stała obok z filiżanką herbaty w dłoni i powiedziała: Wyglądasz dobrze, silna, zakorzeniona i żywa. Uśmiechnęłam się, wdychając świeży, kojący aromat. Po raz pierwszy od dłuższego czasu nie przygotowywałam się na to, co mogą mi odebrać. Stałam w miejscu, które odzyskałam. Co tak naprawdę tworzy dom? Ściany, w których mieszkamy? Czy siła, którą znajdujemy, kiedy odmawiamy bycia zmazanymi? Aby nie przegapić kolejnych fascynujących historii o emocjach, które zmieniają życie, pamiętaj, aby zasubskrybować Dziennik Emocji i dołączyć do naszej społeczności, gdzie każdy koniec to nowy początek.